Witamy serdecznie wszystkich widzów i zapraszamy na dzisiejszy mecz. Tu Dariusz Szpakowski. Będę miał przyjemność komentować dzisiejsze spotkanie w duecie z Jackiem Laskowskim. Zapowiada nam się naprawdę emocjonujące widowisko. Zespół Black Cats kontra Real.
Bardzo się cieszę, że niebawem obejrzymy to spotkanie. Myślę, że o tym meczu będzie się jeszcze długo mówiło.
Obrońca na posterunku. Sędzia stosuje przywilej korzyści.
Ciekawe, czy istotnie wyniknie z tego korzyść dla nich.
Zespół Black Cats oddaje piłkę. Dobrze, w tempo, będzie szansa. Oddali piłkę. Świetnie teraz na wolne pole. Jest groźnie, może strzelać. No uwaga, strzał, ale udana interwencja bramkarza, ale piłka wciąż w grze. I mamy bramkę, ładnie rozpoczęli to spotkanie. Teraz gra powinna nam się otworzyć. Na pewno na tym to się nie skończy.
Gol del equipo visitante, para que no se diga, con el cuatro, Bardi.
I mamy otwarcie w tym meczu jeden do zera. Daniel Malen. Bardzo dobry odbiór. Ależ nieudane podanie, co za głupia strata. No i będzie rzut wolny po tym faulu, ale blisko do bramki. No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie. Ależ pechowe podanie i strata. Za linię obrony bardzo sprytnie. Dobrze przesuwa się z piłką. No ale takimi podaniami to się akcji nie zbuduje. Jest szansa! Ładnie obronił ten strzał, ale piłka nadal w grze. Spalony, atak zatrzymany. Ależ teraz błąd bramkarza, no może być bardzo groźnie. Dobra obrona! Daniel Malen. Bardzo ładne podanie, piłka za plecy obrońców. Mamy bramkę! Wyrównanie! A jest to właściwie dopiero początek meczu.
Rzeczywiście od pierwszych minut spotkania mamy tu widowisko, które trzyma w napięciu i nie pozwala oderwać wzroku.
Jest powtórka, możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu, efektywne i efektowne.
Sprytnie zwiódł obrońcę i po prostu nie mógł zmarnować takiej sytuacji.
Świetna indywidualna akcja i doskonałe wykończenie. Bramkarz bez szans.
Może teraz pociągnąć akcję do linii końcowej. Czy będzie prowadzenie? Nie będzie bramki. Skuteczna interwencja obrony. Promes. Zobaczymy, co teraz zrobi. Będzie bramka! Jest gol, który daje im prowadzenie. Teraz rywale muszą się bardziej starać.
Muszą ruszyć do ataku, a przy okazji muszą się odkryć, co wcale nie musi im wyjść na zdrowie.
Wynik dwa do jednego jeszcze o niczym nie przesądza. Williams. Dobrze, ładnie i co ważne, skutecznie odebrał. Co teraz wymyśli? Ależ tam się przedarł! Piłka odbita i będzie rzut rożny. Centruje z rogu w pole karne. Niebezpieczeństwo po dośrodkowaniu zażegnane. Murillo. Mocne udane wejście. Może stąd strzelać! Gola więc jednak! Wysoki pressing się opłacił.
Taki rozwój wypadków wisiał w powietrzu. Wykonali kawał solidnej roboty. Walczyli o każdy metr boiska, zmusili rywali do błędu i wykorzystali zdobytą przewagę. Brawo!
trzy do jednego. Taki wynik pozwala na trochę oddechu, ale nie jest żadną gwarancją wygranej. Rodrigo wymanewrował obrońcę. Piłka ląduje za linią końcową. Za chwilę bramkarz wznowi grę. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Może być groźnie po tym prostopadłym podaniu. Gol! Tak jest! Wspaniała postawa zawodników. Widać też tę radość kibiców na trybunach. Chociaż nie dobiegła końca jeszcze pierwsza połowa, mecz staje się jednostronny. Nie dają rywalowi żadnych szans. Dobre prostopadłe podanie. Spalony trochę zbyt szybko ruszył do przodu.
Faul, tak, ale sędzia stosuje przywilej korzyści. Mamy rzut wolny. Enis Bardi. Williams. Bez pardonu zatrzymał tę akcję, to może być żółta kartka. Głupi, niepotrzebny faul, na tej powtórce widać to wyraźnie. I sędzia sięgnął po żółtą kartkę dla obrońcy.
Ten faul kwalifikował się nawet na czerwoną.
A i piłka poza boiskiem. Już myślałem, że jednak dokręci to w światło bramki.
Tak, potrafi z tego dystansu groźnie uderzyć, ale tym razem piłka go nie posłuchała.
Wysoki pressing się opłacił. Williams. Jest, jest gol! Williams! Doskonale się tam znalazł.
I oto mamy powtórkę. Naprawdę koncertowo ograł obrońcę.
W defensywie pojawiła się luka, którą po prostu musiał wykorzystać.
Marcan los visitantes y parece que aquí la temperatura
Znakomity pokaz umiejętności.
Podręcznikowe wręcz minięcie obrońcy i zimna krew do ostatniej chwili.
ha bajado un par de grados. Con el ocho, Williams.
Piękna bramka.
Promes. Donyell Malen. Drybluje w stronę bramki. Rozpoczynają kontratak. Mamy out. Za chwilę wznowienie gry. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Donyell Malen. Zespół Black Cats oddaje piłkę. Zbliża się do pola karnego. To może być bramka kontaktowa? I proszę, kolejna bramka. Wyglądało to na katastrofę, ale wzięli się w garść i odrabiają straty. Jeszcze jedno trafienie, a będzie remis. Co za historia!
Kontaktowa bramka strzelona rywalom do szatni to dobra prognoza przed drugą połową. W tym meczu jeszcze wszystko może się zdarzyć.
Gol del equipo visitante. Para que no se diga.
Jest cztery trzy.
Con el ocho, Williams.
Oba zespoły lepiej dzisiaj zdecydowanie atakują niż bronią. I pewnie będziemy mieli emocje do samego końca. To nie zdarza się często. Siedem bramek w pierwszej części tego spotkania. Jest cztery trzy.
Gwizdek arbitra i rusza druga połowa. Real w walce o odrabianie strat. Ruben Vezo. Alex Moreno. Kolejne celne podanie w jego wykonaniu. Ależ pech, piłka ląduje wprost u przeciwnika. Piłka wzdłuż linii bocznej. I będziemy mieli wrzut z autu. Dawid Neres. Jest okazja do dośrodkowania. Dobre, dalekie wybicie. Mogą teraz skarcić rywali. Bardzo ładne podanie, piłka za plecy obrońców. Williams! Fantastycznie się dzisiaj spisuje. Strzela jak natchniony. Gol za golem. To już jego trzeci, a to oznacza, że do domu wróci z piłką meczową.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych.
Marcan los visitantes y parece que aquí la temperatura ha bajado un par de grados.
Zbudowanie akcji to jedno, druga sprawa to wykończenie. Brawa za skuteczne zastawienie się i precyzyjny strzał.
Con el ocho, Williams.
Ależ pięknie grają piłką. To jest gra typu ty do mnie, ja do ciebie.
Mamy dzisiaj bardzo żywy mecz. Dużo się dzieje. Mamy walkę, mamy strzały, mamy bramki. Remis tylko pokazuje, jak wyrównane jest to spotkanie. Tu się jeszcze dużo może zdarzyć. Zapowiadają się emocje do samego końca.
No, dobrze przeczytał to obrońca. Dośrodkowanie w pole karne. Walczą piłkarze o pozycję. Ekipa Black Cats podchodzi pod szesnastkę przeciwnika. Uniesiona chorągiewka, spalony.
Dwóch nowych graczy wbiega na boisko. Hernani. Enis Bardi. Idzie z piłką do przodu. Mają szansę, by prowadzić. Trzeba dobrze wykonać rzut rożny. Dośrodkowanie z rogu w pole karne. Udane piąstkowanie i co ważne, bez ryzyka. Świetny zwód, obrońca bezradny. Dobry pomysł, dobre wykonanie, ten lob może zaskoczyć obronę. Kiepskie to podanie, tracą piłkę. Dobrze, ładnie i co ważne, skutecznie odebrał. Od rzutu z autu rozpoczną grę. No, świetnie podaje dzisiaj w całym meczu. Okres gry ofensywnej Black Cats. Zresztą spójrzmy. Piłka nie znajdzie drogi do bramki, strzał zablokowany.
Kibice liczą, że może w zamieszaniu coś wpadnie. Wreszcie okazja zagrozić bramce rywali.
I strata piłki. Uff, co za interwencja. Będzie okazja do kontry.
Ross Mora.
Dobrze się rozwija ten kontratak.
Sus hijos James y Nico en las escaleras frente a la tienda.
Zbyt czytelnie rozegrany ten szybki atak. Rywale przerwali akcję.
Vaya a las escaleras frente a la tienda.
Obrońca na posterunku. Mierzona piłka wprost za plecy obrońców. Dawid Neres. No i mamy przywilej korzyści.
Niektórzy sędziowie zbyt wcześnie przerwają grę.
Promes. Gol! Bramka, która daje im prowadzenie i tak potrzebny oddech.
Teraz to rywale muszą martwić się o wynik i zaatakować, a to prosta droga do tego, by się odsłonić i zostać boleśnie skarconym. Kapitalne to rozegranie i dogranie. Ładnie sobie tam poklepali.
W defensywie pojawiła się luka, którą po prostu musiał wykorzystać. Znakomity pokaz umiejętności.
Podręcznikowe wręcz minięcie obrońcy i zimna krew do ostatniej chwili. Piękna bramka.
Con el catorce, David Neres.
Dawid Neres zostawił obrońców w tyle. Świetna sytuacja. Świetnie zblokował. Piłka wybita z pola karnego.
Ta akcja w samej końcówce może doprowadzić do zmiany wyniku. Ależ końcówka tego spotkania, kibice szaleją.
Gorączka na trybunach, emocje. Wygląda na to, że rzeczywiście będziemy mieli tutaj fantastyczne momenty.
Wybili piłkę za linię końcową boiska i będzie rzut rożny. Wrzutka w pole karne. Ależ znakomicie teraz wypiąstkował to dośrodkowanie. Mamy rzut wolny. Znakomicie to przechwycił na połowie przeciwnika. David Neres wrzucił piłkę w pole karne. Czy coś z tego będzie? Dobra interwencja i przerwanie akcji. Promes. Przeciwnicy stracili piłkę. Dobry przechwyt na własnej połowie. Rozpoczęło się ostatnie pięć minut tego spotkania. Wkrótce spotkanie dobiegnie końca. Zawodnicy czują presję czasu. To może być wyrównanie. Przytomnie obrońca i bramkarz może już odetchnąć.
Ostatnie piętnaście minut zdecydowanie pod dyktando gości. Jeśli uwieńczą swoje ataki zdobyciem kolejnej bramki, to jak to się mówi, zabiją mecz.
Prostopadle za linię obrony. Gol! Jest piłka w siatce! Brawo! sześć do czterech. Wyraźnie nastawili się dzisiaj na grę ofensywną. No, jak na razie niepowstrzymany. Twardo walczą o piłkę. I piłkę przejmują rywale. Ostatnie sześćdziesiąt sekund. Tyle dzieli nas od gwizdka kończącego drugą połowę spotkania. Ładnie grają piłką w tym meczu. Jest zawodnik na czystej pozycji. I piłka w siatce. Sędzia gwizdże po raz ostatni i zespół gości przegrywa. No, nie te...